Siemanko, witajcie na kanale GiT, ja jestem Adson.
A ja jestem Burzyk, cześć.
Sprawdzimy głośnik Media-Tech Boombox Dual B T.
sześćset pięćdziesiąt watów P M P O, jak zwykle w Mediatechu.
Klasyczne pomarańczowo-czarne pudełko Mediatecha z najważniejszymi informacjami, chociaż delikatne różnice w specyfikacji między tą na stronie a tą na pudełku, jak również instrukcja po angielsku troszeczkę odbiega od tej polskiej. Ale co w środku? W środku głośniczek sześćset pięćdziesiąt watów P M P O, kabel, kabelek do ładowania U S B, mikro U S B, jack, jack, pilocik i skrócona instrukcja obsługi w kilku językach.
Zabójca.
Wymiary Duala to sto dwadzieścia dwa na dwieście czterdzieści na sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, waga w okolicach jeden i cztery dziesiąte kilograma. No czuć, jak weźmie się go do ręki, że on troszeczkę waży. No może na gabaryty nie jest to zbyt wygórowana waga.
Tak, bo on jest dość dużym głośnikiem, nie ma co ukrywać, chociaż dzięki rączce będzie naprawdę nieźle przenośny, ale tak jak wspomniałeś, swoje waży. No i co, materiały, z których jest wykonany, no to wiadomo, to typowy Media-Tech za nieduże pieniądze. Błyszczące tworzywo sztuczne, takie w stylu Piano Black na froncie, które i palcuje się, i rysuje. Jak jest czyste, to jeszcze jakoś wygląda, jak jest brudne, to już gorzej.
Tak, troszeczkę lepiej jest,
Z tyłu troszeczkę fajniej, tak jak tak, jest płyta, która jest chropowata i ona dużo lepiej znosi ząb czasu.
bo jest ta płyta M D F. No zdecydowanie lepiej by to wyglądało, jeżeli to nie byłby taki czarny, błyszczący plastik.
Też nie wiem, czemu tak wszyscy w to idą, no ale cóż. Tym bardziej, że on nie jest w żaden sposób mocno podświetlany, bo tak to chociażby odbijały się te diody od tej powierzchni, a tak, no też tak myślę.
Jakby był matowy, dużo, dużo lepiej by to wyglądało. Yy, na przedzie oczywiście mamy dwa przetworniki. Mamy wyświetlacz, na którym będziemy, yy, widzieć chociażby ustawioną stację radio, radiową, czy tryb, w jakim jesteśmy, stan baterii.
I stan baterii.
Będziemy mogli sobie ustawiać tu basy, treble
To znaczy wyświetlać to, co ustawiamy, bo ustawiamy wszystko pokrętłem, które jest jednocześnie przyciskiem.
za pomocą pokrętła. Tak, potencjometry, potencjometr od głośności, jak również do zmiany.
Bass tuning.
Ale lek-,
Treble tuning.
Po co robisz to?
lektor jest straszny, więc nie będę tego więcej robił.
Lektorka, teraz się odmienia wszystko.
Lektorka. No, no tak, <laughs> marszałek i marszałkini, tak?
Nie wiem. <laughs>
Po drugiej stronie jest, y, rząd przycisków, też w kółeczku, w którym możemy przeskakiwać między trybami, czy Bluetooth, czy karta pamięci, czy pendrive, czy właśnie radio F M.
Tak, one mają taki typowy plastikowy skok i w środku jest jakaś diodka delikatnie to podświetlająca. No nie jest to zbyt przyjemne, ale działa.
Tak. Y, play, pauza, y, przewijanie piosenek, y, przycisk equalizera, który pozwoli nam zmienić tryby wewnętrzny i zewnętrzny.
Tak, do, in, do odtwarzania muzyki powiedzmy w środku, czyli tak naprawdę po prostu cichszy, no i out, w którym wszystkie te tony są podbite jakimś właśnie wbudowanym equalizerem na powietrze.
Tak, ale czy jest to aż tak duża różnica w głośności, no to nie powiedziałbym, bo tam na zasadzie dwóch do trzech decybeli.
Tak, o głośności jeszcze wspomnimy potem.
Na boku znajdziemy jeden z przetworników i włącznik, gniazdo ładowania, gniazdo A U X, gniazdo na karty pamięci, gniazdo U S B i gniazdo na mikrofon.
Tak, duży plus za mnogość trybów odtwarzania, to w Mediatechu zawsze jest na plus i wiemy skądinąd od naszych znajomych, że naprawdę przede wszystkim dzieciaki, które korzystają z tych urządzeń, wykorzystują te tryby i wpinają pendrive'y, i wpinają mikrofony, i karty pamięci. Także widać, ja to pochwalam.
No wiesz, nie każdy dzieciak ma tele-, smartfona i Spotify'a, tak więc
Oczywiście, ale nawet lepiej, nawet lepiej, bo po co dawać smartfona swojego czy coś, żeby dzieciak jeszcze się bawił, coś tam upadło, zniszczyło. Wpiąć kartę pamięci, wpiąć pendrive'ika i zabawa na całego.
na spodzie cztery gumowane nóżki, no masa głośnika i dobre wyważenie zapewni, że podczas odtwarzania muzyki on będzie stał pewnie.
Mhm. Mhm.
Przejdźmy na górę. Na górze mamy rączkę do trzymania.
Mhm.
Mamy uchwyt na smartfon,
Tak, jeśli jednak już musimy ze smartfona, to można sobie go ustawić, żeby widać było, co jest odtwarzane.
niczym w partyboxach.
No, niemalże ten sam poziom.
Logo Mediatecha i klasyczna teleskopowa antenka.
I bardzo fajnie, pomaga w odbiorze.
Dużo le-, wo-, wolę takie rozwiązania, niżeli wpinanie kabla A U X, ściągnięcie go gdzieś to.
Niż te kable wpinanie. Nie, no oczywiście. Oczywiście, antenka jest must have.
Po drugiej stronie też przetwornik, tyle że bez, yy, źródeł dźwięku.
Mhm.
Przejdźmy na tył.
Base tuning.
Niechcący to było, uwierzcie mi. Yy, dwa bas refleksy i miejsce na akumulator, bowiem możemy zakupić i dołożyć swój, żeby wydłużyć znacznie pracę urządzenia.
Mhm. No, taki wygląd typowo mediatechowy. Ci, którzy lubią tego typu konstrukcje, nie będą zawiedzeni.
Czas opowiedzieć troszeczkę o specyfikacji technicznej tego głośnika. Znalazły się tu dwa przetworniki trzycalowe niskotonowe, dwa przetworniki dwucalowe średniotonowe o łącznej mocy piętnastu watów w R M S-ie i sześćset pięćdziesiąt watów P M P O.
Mhm. No dokładnie. Tutaj system dwa dwa, jak to szumnie nazywa Media-Tech, chociaż wszystko zmieszczone w jednej bryle.
Bluetooth pięć zero, za to plusik.
No, zawsze Chińczyki dokładają te piąteczki.
Trochę bardziej energooszczędne aniżeli wcześniejsze wersje.
Mhm.
Yy, zakres F M, oczywiście klasyczny, od osiemdziesięciu siedmiu do stu ośmiu megaherców. Yy, odtwarzacz M P trzy, no to wspominaliśmy, zasilanie U S B pięć V i akumulator, który pozwoli nam na takiej średniej głośności uzyskać wynik w okolicach ośmiu do dziewięciu godzin maksymalnie. No jeśli dołożymy sobie ten drugi akumulator, no to zdecydowanie podniesiemy wydajność tego głośnika.
Ale już na własny koszt, bo nie jest dołączony.
Nie jest dołączony, trzeba to będzie zrobić.
Pilot na I R D działa. No jak to te mediatechowe piloty, bez szału. Trzeba być dość precyzyjnym.
Ale to jak w większości tych właśnie tych pilocików chińskich, bo one wszędzie są dokładane, czy do rad-, radia samochodowego, czy do innych sprzętów, no to trzeba być praktycznie na tej samej wysokości i bezpośrednio na wprost, żeby on zadziałał.
Mhm.
No i to by było wszystko, jeśli chodzi... Aha, pasmo przenoszenia od osiemdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców.
Mhm. No, zobaczymy, jak tam będzie z tym basikiem. No i maksymalna głośność.
Maksymalna głośność, no to tak jak wspominaliśmy, w tym trybie wewnętrznym okolice dziewięćdziesięciu dwóch do dziewięćdziesięciu trzech decybeli, jeśli zaś chodzi o ten tryb zewnętrzny, no to w okolicach dziewięćdziesięciu pięciu decybeli. Ale ten tryb zewnętrzny już tak troszeczkę męczy ucho.
No, szczególnie na maksymalnej głośności z bliskiej odległości to jest już absolutnie nieakceptowalne, no ale sama nazwa wskazuje, że on jest wtedy, żeby głośnik postawić na powietrzu i gdzieś tam z piętnastu do dwudziestu metrów sobie słuchać.
No tak, bo patrz, tu mamy, mamy nawet ikonkę wakacji.
Ikonka wakacji. No tak, jest walizka, słońce, ptaki, plaża. Wszystko.
My już z Burzykiem mieliśmy okazję posłuchać Boomboxa Duala. Teraz zaprezentujemy, zaprezentujemy Wam, jak gra. Musieliśmy niestety troszeczkę poratować się powerbankiem. Moja wina, no i troszeczkę przeciągamy te nagrania, więc bateria się rozładowała. A na początek puścimy Mendum.
I can't come
Nie dotykać!
and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
This tuning.
O, te domyślne ustawienia są jednak optymalne, powiedziałbym.
No tak, to jest dla ludzi, którzy, których bardziej interesuje głośność, aniżeli jakość dźwięku, bo tam możemy faktycznie podbić wysokie tony i te basy i to już będzie, będzie donośniejszy, ale będzie ciężki do słuchania.
No i długo nie popracuję chyba, bo te membranki mało nie wyskoczyły tutaj z, z gniazd. Natomiast no co, no nie brzmi tragicznie, trzeba przyznać.
Nie brzmi tragicznie, nawet na tej maksymalnej głośności jest to...
W trybie in, czyli wewnętrznym.
Tak, tak, jest to do zniesienia. No wiadomo, że nie mamy tu głębokiego basu, takiego jak mieli, mamy w tych droższych, lepszych głośnikach, ale mimo wszystko jest dobrze, nawet te pasma są w miarę ok.
nie zlewają się tak bardzo.
Tak, no nie ma co ukrywać, że tutaj nie ma jakichś wybitnych szczegółów, nie usłyszymy najdrobniejszych dźwięków, ale do takiego prostego odtwarzania muzyki, jakiegoś niewymagającego, naprawdę krzywdy nie robi.
Tak, mi się najbardziej spodobał tryb y, radia, bo ta antenka bardzo fajnie zbiera. Jeśli załączymy sobie radio, ustawimy tam, nie wiem, trzy czwarte głośności, no to w ogóle jest poezja. Nic nie trzeszczy, nic nie harczy.
No. Dokładnie. Do tego jak to w Mediatechu podłączyć można sobie mikrofon, trochę gdzieś tam pośpiewać, pokombinować. Multimedialne centrum rozrywki chciałoby się rzec.
Tak, za cenę na chwilę obecną sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, no jest w promocji, bo domyślna cena jest to dwieście dwadzieścia dziewięć.
No to już dużo za dużo. Nawet sto sześćdziesiąt dziewięć to uważam, że to jest tak, no, już z bólem serca.
Na granicy. W górnej granicy.
Ale jakby był tak za sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto dwadzieścia najlepiej złotych, tak jak ja sobie to powiedziałem, to byłoby super.
To Januszek. To Januszek.
No bo teraz konkurencja jest ogromna. Sami dobrze o tym wiemy, że, że z Chin to można ściągnąć naprawdę perełki w podobnych cenach.
No tak, ale w tych perełkach już nie będziemy mieli faktycznie takiego multi, multi, multimedialnego gniazda, gdzie możemy wpiąć wszystko.
Dokładnie. No dlatego mówię, że to jest multimedialne centrum rozrywki i za to zawsze Mediatecha szanuję, bo nie każdy słucha tylko przez Bluetooth. I super. Możliwość dołożenia akumulatora też może się przydać. A my mamy swój sposób na dołożenie akumulatora. Pokaż, zaprezentuj.
Możemy przykleić tu do tyłu i już mamy trzydzieści tysięcy miliamperogodzin więcej.
Odwracamy, zobacz. <laughs> Akurat na wymiar skrojony, proszę bardzo. Jakby ktoś chciał powerbank Greencella, pasuje jak ulał, trochę taśmy i można śmigać. Tylko waga wzrasta dwukrotnie, bo ten powerbank waży tyle, co ten głośnik.
To prawda.
No fajnie, zabawnie. Rewelacji nie ma co oczekiwać, ale jest naprawdę solidnie, jak to na Mediatecha przystało. Oby był bezawaryjny długo. A te, które mieliśmy, na razie działają wszystkie, o dziwo.
I pewnie taki będzie.
To też warte podkreślenia.
To prawda.
Boombox Dual B T.
B T.